No mieliśmy taki sprytny plan na wczoraj, ale...
Że we wrześniu wszystkie bąbelki pójdą do szkoły, a rodzice do pracy.
My mieliśmy taki plan na wczoraj. Ale nie, niestety.
To za mała wysokość, żeby być ponad tymi chmurami.
Przypadkowo nagrałem teścia. Tym pierwszym zielonym Fordem jechał. Ale raczej mnie nie widział, bo na pewno by się zatrzymał. No nic, <clears throat> będzie pierwszy na rysach dzisiaj. <laughs> Godzina 7:10, a już mam na liczniku 13 km. Jest dobrze. Jezioro Sromowieckie. Za mną 16 km, dlatego teraz przerwa na pyszną kawę. Cześć owieczki. Pierwszy raz tak z bliska widzę. Ale piękne jesteście. A tak wygląda budowa domu z bali drewnianych. No, ładne osiedle tutaj będzie. I teraz mam mały dylemat, bo szlak prowadzi tutaj. Przynajmniej tak pokazują mapy Google i druga aplikacja. Chyba po prostu wejdę tutaj do góry i może tam bardziej właśnie z góry coś będę widzieć. W końcu udało się wejść na szlak. Nareszcie. Mapy Google po raz kolejny chcą, żebym wszedł tam w las, ale nie. Godzina 9:30, 32 km i oto pierwszy widok na Tatry. Pięknie. Przełęcz nad Łapszanką. No mega widok.
Rysy. Cel dzisiejszej wędrówki. Krowy jak z czekolady Milka. Jak z reklamy. Piękny strumyk. A szlak prowadzi tam. Chyba muszę zbudować tratwę. A może tutaj się uda z tym kawałkiem drewna. Dobra, zobaczymy, czy coś z tego będzie. O, jakoś się udało. Jeszcze tutaj. O, <laughs> prawie. Jedna noga poszła do wody. No nic, przygody muszą być. A to było tutaj. No nie ma szans, żebym przeszedł w innym miejscu. Jedyna opcja z tego, co widziałem. Kolejny piękny widok. Pogoda zaczęła w końcu dopisywać. Co najlepsze, nawet nie wiem, gdzie są rysy. Wstyd. Nie wiem, gdzie są, ale idę tam. Przez takie krzaki prowadziły mnie mapy Google. Mapa turystyczna wydaje mi się, że byłaby dokładniejsza. Zimą, a razem z teściem często morsujemy tutaj w tej rzece. Rzeka Białka w Jurgowie. Doszedłem w końcu na drogę asfaltową, która prowadzi do Palenicy. Proszę, 43 km.
Jestem już przy parkingu na drogę do Morskiego Oka i tutaj gdzieś teściu zaparkował samochód. Już brak miejsc parkingowych. Kierowcy muszą zawracać na rondzie. Godzina 12:45. Ultramaraton 50 km zaliczony i właśnie wszedłem do parku. Godzina 14 i 58 km. Schronisko nad Morskim Okiem. Teraz szybka kawa i kierunek Rysy.
Tam wysoko. Także kto tam jeszcze zdążył dla Rysy dzisiaj wyjść, to okej. To dzisiaj sobie zapisz.
Rysy kompletnie w chmurach. Wydaje mi się, że na szczycie też tak będzie.
Coś tam u góry się przejaśnia. Spotkałem przed chwilą turystę, schodził i powiedział, że na przełączce pod Rysami wcześniej kolejka była na 2 godziny. Zawiązał się nawet komitet kolejkowy i sterowali ruchem wahadłowym. Teściu schodzi z buli. Zaraz się dowiem, jakie tam warunki są u góry. Szczyt zdobyty?
No to...
<laughs> To gratulacje.
Ja tam ma godzina stołu.
Serio? Bula pod Rysami, godzina 16:10. Nie widać teraz zbyt wielu ludzi. Są pierwsze łańcuchy i nawet widać szczyt. Cześć.
No potem schodki, no ale no.
Cześć.
Co jest?
O ten toliau, va, prie ano ežero stovi trobelė. Ten matosi pakrantė. Mes praeisim. Nusileisim prie ano ežero, tada iš dešinės pusės palei aną ežerą.
Ar jo palapinė kokia? Topa.
You know, keep a hand on the chain.
What?
Keep a hand on the chain in case you need it. It's bitte?
Bitte.
Okay.
Przełączka pod Rysami. To tutaj dzisiaj zawiązał się komitet kolejkowy, który kierował ruchem wahadłowym, a i tak było 2 godziny stania w kolejce.
No mieliśmy taki sprytny plan na wczoraj, ale...
I że we wrześniu wszystkie bąbelki pójdą do szkoły, a rodzice do pracy.
Mieliśmy taki plan na wczoraj. Ale nie, niestety nie udało.
Godzina 17:10 i 63 km. Udało się, ale zimno. Przełączka pod Rysami latem i zimą. Teraz na łańcuchach przy schodzeniu jest całkowicie pusto. Ostatnie trudniejsze łańcuchy za mną. Teraz już bez stresu zejdę sobie do Czarnego Stawu pod Rysami. Czarny Staw pod Rysami, godzina 18:50. Morskie Oko, godzina 19:20 i 68 km. Wcześniej przed wyjściem na szlak w schronisku poznałem trójkę fantastycznych ludzi, kobietę i dwóch tatromaniaków. Serdecznie Was pozdrawiam, kochani.